Witam wszystkich w Karlińskim Amfiteatrze. Dzisiaj, jak widać, ten amfiteatr świeci pustkami, ale już za półtorej tygodnia, siedemnastego i osiemnastego sierpnia, czy piątek i sobota, będzie tętnił życiem. Po raz kolejny, a dokładnie po raz ósmy organizujemy Festiwal Twórczości Młodych. Przyjadą do nas młodzi ludzie z kilku krajów europejskich. Będą to takie kraje jak Estonia, Łotwa, Białoruś, Niemcy, Szwecja, no i oczywiście przynajmniej kilka grup z Polski. Ponad czterystu młodych ludzi, którzy będą prezentować na scenie naszego amfiteatru różne rodzaje sztuki. Muzyka, folklor, taniec. Wszystkich bardzo serdecznie na tą imprezę zapraszamy. W sobotę wydarzenie specjalne. Będzie występ naszego polskiego Boba Marleya, czyli Kamila Bednarka z zespołem. No i oczywiście na zakończenie festiwalu, jak zwykle, pokaz sztucznych ogni. Pamiętajcie, siedemnastego osiemnastego sierpień, piątek, sobota, Karliński Amfiteatr, godziny wieczorne. Serdecznie zapraszam.